My wszyscy jesteśmy w jednym śnie, ale codziennie rano się budzę i niestety, ale sen się nadal nie skończył.
Trwają poszukiwania sprawcy śmiertelnego wypadku w Cielczy w powiecie jarocińskim.
Trudno uwierzyć, jak mogło dojść do tego wypadku. Na przejściu dla pieszych idący do szkoły siedemnastolatek został potrącony przez samochód. Niemal natychmiast uderza w niego kolejny samochód i ciągnie za sobą przez półtora kilometra.
Kierowca, który uciekł z miejsca wypadku, jest poszukiwany przez policję.
Ja non stop mam w głowie, że syn przyjdzie ze szkoły tym swoim uśmiechem do mnie powiedzieć: dobry mamo. To jest okropne.
Był dwudziestego czwartego stycznia tego roku. Tuż po siódmej rano w deszczowy poranek syn pani Anity wyszedł z domu na przystanek autobusowy, z którego miał jechać do szkoły. Gdy był na przejściu dla pieszych, uderzył w niego samochód jadący w stronę Jarocina.
Kierujący tym pojazdem powiedział, że wyszedł z auta, że tego potrąconego mężczyzny nigdzie nie ma. Z tego co wiemy, to no, mężczyzna szukał ofiary jakby potrącenia.
Kilka minut później, zaalarmowana przez świadków, na miejscu wypadku pojawiła się przerażona matka Maksymiliana. Wtedy jeszcze nie wiedziała, jaki los spotkał jej syna.
Jak wysiadałam ze samochodu, to jechała w, w naszą ulicę, skręcała karetka. Ja ich zatrzymałam. I ja mówię, panowie, czy w środku macie Maksymiliana Langnera? A on mówi do mnie, że nie, że właśnie szukamy poszkodowanego.
W tym samym czasie, gdy wyjaśniano okoliczności wypadku na przejściu dla pieszych, służby ratunkowe dostały zgłoszenie, że półtora kilometra od miejsca, w którym potrącono siedemnastolatka, doszło do kolejnego zdarzenia. Dotarliśmy do kierowcy, który jako pierwszy pojawił się w tym miejscu. Zgodził się opowiedzieć o tym, co widział tamtego dnia, ale pragnął zachować anonimowość.
Przed panem jechało dużo samochodów, jak pan się zbliżał do Cielczy?
Wiem, że tylko jeden samochód mnie wyprzedzał.
Było widać, jaka marka?
Prawdopodobnie Volkswagen, ale no w stu procentach nie powiem. Bardziej kombi.
A jak pan przejeżdżał tu, przez Cielcze?
Na pasach, może nam dwa metry za pasami, stał no S U V wyższy taki. Drzwi były otwarte od samochodu. Się, się zastanawiałem, dlaczego tu wysiada, a nie zjechał do zatoczki. Troszkę zwolniłem, ale jechałem dalej. Zjeżdżając z górki w połowie drogi, no coś leżało na drodze. Wysiadłem z auta, zobaczyłem, że leży osoba, oddycha i że krwią pluje. Z przeciwnej strony ten pierwszy samochód zjechał na chodnik i chyba w tym momencie zaczął dzwonić na sto dwanaście. No i po prostu zaczął być instruowany już przez te centrum powiadomienia. I widziałem, że szła osoba ubrana na czerwono i zakładała rękawiczki lateksowe. I pomyślałem po prostu, że to jest jakiś ratownik.
To właśnie wtedy okazało się, że mężczyzną, którego próbowano ratować, był siedemnastoletni Maksymilian. Niestety, mimo starań ratowników, chłopak zmarł. Mimo że od wypadku upłynęło wiele tygodni, policja wciąż nie ma pewności, w jakich okolicznościach potrącony chłopak znalazł się w tym właśnie miejscu.
Możemy przypuszczać, że po uderzeniu ten siedemnastolatek spadł na ten drugi pas drogi, dlatego że został zahaczony przez pojazd jadący właśnie tym pasem w przeciwległym kierunku. Gdyby ten młody mężczyzna spadł na pas, na którym doszło do zdarzenia, prawdopodobnie to ciało by tam zostało. Natomiast on został przeciągnięty jeszcze półtorej kilometra dalej.
Czy to możliwe, żeby kierowca tego samochodu nie poczuł, że coś ciągnie?
Kierowca takiego pojazdu przypuszczalnie miał świadomość, że coś ciągnie. No nie jest to, nie wiem, mała rzecz, mały przedmiot, tylko człowiek, duży organizm, który no w momencie zahaczenia na pewno kierowca musiał poczuć, że coś się stało.